Elo! Dzisiaj na prośbę nagram, co to są wektory, jakieś działania i wymyślę jakieś zadanie na szybko, policzymy coś i spierdalam na studia uczyć się. Wektor? A co to jest? Dobra, jak ja rozumiem wektor? W matematyce dla mnie wektor oznacza po prostu przesunięcie. Dajmy na to, że mamy jakiś punkt o jakichś współrzędnych i chcemy go przesunąć w jakiś inny punkt. Wtedy używamy wektora i współrzędne wektora po prostu dodajemy do współrzędnych tego punktu i dostajemy ten przesunięty punkt po prostu. Co oznacza wektor w fizyce? Mamy jakieś ciało w jakimś świecie dwuwymiarowym, nie? Bo trójwymiar na razie nas nie interesuje, bo będzie za trudne. I działa na niego jakaś siła. I tak, im dłuższy jest ten wektor, który symbolizuje siłę, tym większa jest ta siła, która działa na to ciało. I to działa w dwie strony, nie? Im większa jest siła, tym dłuższy będzie ten wektor, co nie? A jeżeli nie ma żadnego wektora, to po prostu żadna siła nie działa. Mamy ruch jednostajny, prostoliniowy albo ciało się nie porusza. Jeżeli chodzi o wektory, są dwa ważne pojęcia, które trzeba kurwa znać na blachę. Po pierwsze to jest kierunek wektora, a po drugie to jest zwrot wektora. Czym jest kierunek? Kierunek oznacza prostą, wzdłuż której działa wektor. Cyk. I mamy powiedziane, że wzdłuż tej prostej działa wektor, ale nie wiemy, czy w tą stronę, czy w tą stronę. O tym mówi nam zwrot. I zwrot ma w tym przypadku dwie możliwości. W tę stronę albo tutaj w tę stronę. To, czy zwrot jest zgodny czy przeciwny, określamy na podstawie innego wektora. Dajmy na to, że jest sobie jakiś wektor i mamy jakiś inny wektor, który jest równoległy do tego. O nich możemy powiedzieć, że mają te same kierunki, co nie? Działają wzdłuż tej prostej, tutaj, tako, po przekątnej, ale mają przeciwne zwroty, bo ten wskazuje tutaj, a ten wskazuje tutaj. Zapamiętaj, te same kierunki mogą być. Kierunki, kierunki, kurwa, kierunki! A zwroty mogą być przeciwne lub zgodne. Tak jakby ten był kopią tego, nie? Byłyby dwa identyczne wektory, to o nich mówimy, że mają ten sam kierunek i ten sam zwrot, bo celują w tą samą stronę, jasne? Okej, ogólnie z wektorami najważniejsze moim zdaniem jest to, jak je dodawać. Jak dodawać wektory. Są dwie na to metody, ja pokażę tylko jedną. Dajmy na to, mamy dwa wektory, nie, które działają na przykład na jedno ciało. Łatwiej będzie sobie to wyobrazić. Musimy je dodać, aby policzyć siłę wypadkową. Patrz, jak to sobie wyobrazić? Z tej strony, nie, w tym kierunku kopie jedna osoba, a z tej strony w tym kierunku kopie druga osoba w ten sam sześcian, nie? Więc jak kopię dwie osoby, to na pewno poleci dalej niż by kopnęła jedna, nie? Ale poleci w innym kierunku. Jaki to jest kierunek? No właśnie tutaj trzeba dodać te wektory, aby wiedzieć, jak wygląda ten wypadkowy. Wprowadzamy tak, żeby to było równoległe. Ten do tego, a ten do tego, co nie?
I ten wektor wypadkowy będzie leciał sobie tako. I widzisz, że jak kopną dwie osoby, jedna w tą, nie, w tym kierunku, a druga w tym kierunku, to tak naprawdę można to traktować tak, jakby to kopnęła jedna osoba w tym tutaj jednym kierunku z taką siłą, która jest oczywiście większa od tych składowych. Ale właśnie, co to są siły składowe? Słuchaj no kurwa, każdy wektor można rozbić na składowe. Ale co to znaczy składowe? Do tego potrzebny jest układ współrzędnych. I co? I jak są zorientowane? Który kierunek mają składowe? Składowe wektora zawsze są równoległe kurwa do osi współrzędnych. Czaisz to? To są osie współrzędnych. To jest x-owa, to jest y-owa. Jasne? I składowa x tego wektora będzie równoległa do tej osi poziomej. No kurwa. Co tu więcej mówić? I popatrz, on się kończy na linii prostopadłej tutaj, patrz, narysuję ci ją. Popatrz, kurwa, to jest kąt prosty. Kąt prosty tu jest, okej? A składowa y będzie równoległa do y osi. I też będzie się kończyć tutaj na linii prostopadłej do tej osi. Dlaczego tak jest? Popatrz, mówiłem ci wcześniej o dodawaniu wektorów. Mamy jakiś wektor tutaj, który jest równoległy do tego. Tutaj ten jest równoległy do tego. Ten tutaj to jest wypadkowy. Czyli każdy wektor jest wektorem wypadkowym sumy swoich składowych. Czaisz? To jest składowa x, a to jest składowa y. Jak to oznaczamy? Jeżeli ten wektor tutaj oznaczymy w, to ten tutaj to jest wx, a ten tutaj to jest wy, ale to nie wszystko. Jeszcze musisz dodać taką strzałkę u góry. Kminisz? Dobra, dobra, skup się. Teraz się skup. Ostatnie zagadnienie, naprawdę. Dobra, jeszcze dwa, ale jedno wynika z drugiego. Popatrz. Mnożenie przez liczbę. Dajmy na to, że jest jakiś wektor, który ma współrzędne, jakieś x, y. To mogą być liczby, to może być 2 albo 5. Nieważne, kurwa, to jest ogólny przypadek. Dajmy na to, wyobraź sobie, że to stoją jakieś liczby i chuj. Dobra. I patrz, mnożymy to przez jakąś liczbę, 4, 5, nieważne, oznaczymy ją jako alfa. I kiedy alfa jest równe 2, to ten wektor, on się podwaja. I powstaje nowy wektor, który jest długości tych dwóch. Wyobraź sobie, że tej strzałki tu nie ma, nie? I to jest jeden taki długi wektor, nie? Taki zajebiście długaśny, czaisz to? Dobra, a co jeżeli alfa jest równa minus 1? Wtedy wektor po prostu zmienia swój zwrot. Jak mieliśmy wektor tako i mnożymy go przez minus 1, czyli jego współrzędne mnożymy przez minus 1, To on jest wektorem o tej samej długości, ale przeciwnie skierowanym do swojego zwrotu wcześniejszego. Czyli jak jest w tą, to przeciwny zwrot to jest w tą, ale w tym samym kierunku. Pamiętaj, kierunek to jest prosta, wzdłuż której działa wektor. Jarzysz? Dobra, co tu jeszcze może być, kurwa, takiego? Popatrz to, jak takie coś zrobić? Masz jakąś liczbę razy wektor. Jak takie coś wymnożyć? Mnożysz po prostu przez składowe, jak przez nawias. Patrz. Czyli będziesz mieć nowy wektor, który pierwsza współrzędna będzie pomnożona przez alfa i druga współrzędna będzie pomnożona przez alfa. Widzisz? Ta alfa zawędrowała nam tutaj. Czyli po prostu mnożymy współrzędne wektora przez stałą. Jeżeli mnożymy wektor przez stałą. Jarzysz? Dodawanie wektorów. Dajmy na to, mamy jakiś wektor pierwszy, którego nie znamy długości, nieważne co tu stoi, minus, 0, kurwa, byle zespolonych tu nie pchać, bo po co, kurwa, po chuj ci to. I dodajemy wektor kolejny, nie? Na przykład, który ma inne współrzędne. Może mieć te same, ale nie jest to powiedziane. I patrz, jak takie coś dodać. Dodajemy współrzędne. Widzisz? X1 plus x2. I to tyle, naprawdę. Tutaj nie ma filozofii. A jak odejmować wektory? Co to znaczy? Patrz. X1, y1. Pierwszy wektor odjąć drugi wektor x2, y2. Jak takie coś ugryźć? Popatrz, tutaj stoi jedynka. To jest minus 1 razy ten wektor. Czyli to jest stała. Możemy przemnożyć przez nią. To, widzisz, ta minus jedynka jest równe nasze alfa. Czyli to może tutaj pomnożymy przez tą pierwszą współrzędną, a to leci tutaj, pomnożymy przez tą współrzędną. A tutaj zostanie plus. Patrz, x1, y1, plus i mamy, popatrz, minus 1 razy x2, to jest minus x2. Po prostu bierzemy przeciwność tych współrzędnych. Popatrz dalej. To jest dodawanie, już dodajemy te współrzędne. To naprawdę nie ma nic trudnego. To jest zapomniałem znaku równa się. Tutaj nie ma nic trudnego. Patrz, x1. I mamy minus 2, czyli jakby było plus, ale widzisz, patrz, mamy plus, ale w nawiasie minus 2. I ten plus tutaj nic nie zmienia, możemy go pominąć. Możemy to od razu tak zapisać. x1 minus x2, średnik y1 minus y2. I to jest tyle z odejmowania wektora. Odejmowanie wektorów to jest odejmowanie ich współrzędnych. Tutaj nie ma nic więcej, naprawdę. <sighs> Patomatma do usług.